No, witamy.
Witamy w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj śpiewa piweł. Co robi piweł?
Szukam drugiego łóżka.
Zaraz się okaże. Aha. Aha, czyli
No powiedz, co robimy w tym modzie. Gramy na pewnym modzie.
zmieniamy się w każde moby.
No właśnie, które zabijemy.
Tak. Tak, no właśnie, jesteśmy tymi mobami, ja jestem krową. Właśnie Paweł został świnką.
No.
I
I szukam łóżka.
nie możemy się od nich oderwać. Nie możemy oderwać od nich wzroku.
Ej, wiesz, że jak jesteś świnką, to nie atakuje cię zombie?
Tak.
Dziwne.
No. Bardzo dziwne.
No gdzie mogą być owce w nocy? No chyba nie ma owiec w nocy, jedynie baranki można policzyć.
Ale to śmieszne.
No.
Co ty powiedziałeś?
No.
Ja! Ale suchary powiedziałeś.
No, bardzo suche. Ale napada na nie deszcz i już będą mokre wtedy. No nie ma owiec. No nie wiem, nie można spać.
Można?
No nie wiem, no. Możemy sobie pochodzić w nocy, jak chcesz.
Dobra. Dzisiaj w tym właśnie odcinku laguje mina!
No bo pada deszcz.
Dobra. Jedynie patrz, stoję sobie, stoję sobie.
Ja też. Znaczy płynę na razie. Tak ciężko się odwracasz?
Tak.
No to musi ci mocno lagować.
Dobra. Pośpię sobie. Tak.
Mhm.
Pośpię sobie. Może w tym... Może jak będzie dzień, to wtedy się okaże, czy piweł na pewno znajdzie łóżko, czy nie.
No, to zrobimy cięcie, jak będzie dzień. Dobra, już jesteśmy po cięciu. No, <laughs> ale akurat wstał.
Siema.
Akurat jest dzień.
Siema.
Już jest nowy dzionek.
Siema.
Siema! Siema!